Nazywam się Paweł Joński. Jestem jednym z najmłodszych mistrzów ceremonii pogrzebowej w Polsce. Posiadam odpowiednią dykcję, usposobienie oraz wszelkie cechy osobowości, jak również profesjonalne umiejętności niezbędne do przeprowadzenia ceremonii pogrzebowej. Posiadam wieloletnie doświadczenie w publicznym przemawianiu. Każdą ceremonię pogrzebową przygotowuję indywidualnie, zgodnie ze wskazówkami oraz oczekiwaniami najbliższej rodziny. Po rozmowie telefonicznej z rodziną zmarłego zgłębiam jego życiorys, aby móc opowiedzieć o nim tak, jak sam bym go znał, dzięki czemu drogi nam zmarły zostanie pożegnany z szacunkiem i godnością. Jeżeli powiem, że żegnamy pana Tadeusza Kowalskiego, może to zabrzmieć sztucznie, zbyt oficjalnie, obco. Powiem więc, zebraliśmy się, aby pożegnać Tadeusza, człowieka wielu talentów, osobę nieszablonową i wielowymiarową. Syn Jerzego i Janiny, urodzony trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku w Krakowie. W domu cudowny mąż, ojciec i dziadek. Dla rodziny kochający brat, wujek i kuzyn. Wspaniały szef, przyjaciel i kolega. Pełen życia, radości i empatii Tadeusz. Zawsze można było liczyć na jego wsparcie i bezinteresowność. Wyciągał pomocną dłoń wtedy, gdy ktoś tego potrzebował. Codziennie cieszył się z małych rzeczy, spotkaniem z ludźmi, którzy byli dla niego ważni. Odczuwał wdzięczność z tego, co ma. Wiedział, że małe chwile szybko umykają i nie chciał żałować, że ich nie doświadczył. Nigdy się nie poddawał przeciwnościom losu. Gdy przyszła choroba, wierzył w jej pokonanie i konsekwentnie do tego dążył, dostosowując swoje życie, plany oraz marzenia do własnych potrzeb.
Świętej pamięci Tadeusz ukończył Politechnikę Krakowską. Interesowała go fizyka. Dzięki tej nauce możemy zrozumieć otaczający nas świat. To dzięki fizyce poznajemy piękno i mądrość przyrody, którą świętej pamięci Tadeusz tak kochał i której wszyscy jesteśmy częścią. Wszystko w życiu ma swój początek i koniec. Ludzkie życie też. Dziś domyka się księga życia świętej pamięci Tadeusza. Smutek, jaki dziś odczuwamy, wskazuje, że dla wszystkich tutaj obecnych Tadeusz był kimś niepowtarzalnym i wyjątkowym.